Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco. Widzimy się po latach. Boże, chciałem powiedzieć Dead by Daylight, w LoLu oczywiście. I jest ze mną Klaudia.
Cześć, dzień dobry. Namówiłam go.
Tak, zaraziła mnie tym LoLem, nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego ja sobie to robię, ale generalnie słuchajcie, powiem wam, że powrót po latach wygląda bardzo obiecująco.
Namówiłam.
I no niestety, ale ta gra nadal mi się podoba. <laughs> I nie pamiętam.
Tak, Przemek już generalnie do Mastera idzie powolutku. <laughs> Także.
Tak, jest dobrze, słuchajcie. Nie wiem, grałem krótko tak naprawdę, parę godzin od kiedy tam sobie to przypomniałem, zanim to nagrywamy. Idę na mida, gram Ahri. Niestety nie mam mojego starego konta, więc gram na jakimś nobowym starym.
Nowym. <laughs>
Nowym, nobowym starym, tak, nobowym nowym.
Kurde, zmieniło mi runy.
<laughs> Dlaczego?
Bo ja mam Blitza, taką apkę, która ci ustawia runy, ale ustawiłam sobie wcześniej runy inne, ale mi zmieniło.
Nie mam pojęcia, co do mnie mówisz. Gra się bardzo zmieniła, teraz jak to się kliknie, to widać, którą dana postać ma poziom w ogóle, co dla mnie było zaskoczenie, bo za moich czasów maksymalny poziom w LoLu to był 30.
No, tak było.
A teraz, słuchajcie, te wszystkie postaci nowe, te wszystkie menu w ogóle tak zmienili. Nie, to jest generalnie żal, ale
<laughs> Sklep zmienili, to jest największa zmiana.
sklep, no wszystko. Ja to jak wszedłem pierwszy raz, to mówię, what the fuck, gdzie ja jestem, czy to jest LoL, czy to jest w ogóle jakaś, nie wiem, <laughs> inna gra.
<laughs>
Ale mój aram został ta tradycyjna, na którą teraz idziemy. Więc generalnie jest tak po nowemu, po staremu.
Dużo się pozmieniało, dużo się pozmieniało. I dużo postaci doszło, no. To jest.
To słuchajcie, jak teraz sobie pomyślę, ostatni raz chyba grałem gdzieś 2013-2014 rok, czy to było 7-8 lat temu? To jest dla mnie po prostu masakra. <laughs> Jak ja się starzeję po prostu z tą grą.
No.
<laughs> Nie, to jest porażka, niestety. <clears throat> Ale
Także zobaczymy, jak nam pójdzie. Ja w sumie gram. Zobaczymy, jak Przemkowi pójdzie po latach. <laughs>
ja się bardzo boję, bo ty masz kurde na nieszczęście. Co to w ogóle znaczy poziom szósty? Masz pod sobą napisane coś takiego?
Mam poziom 6 maestrii.
Czyli?
To jest maestria bohaterów. Jak dużo grasz i zdobywasz ocenę S, no to ci się robi maestria na danym bohaterze i możesz później tam wykupić maestrię. Największa chyba jest 7.
Ja pierdzielę, to ty chyba...
I też masz punkty maestrii, nie? No to znaczy, że sporo grasz daną postacią, nie?
Powiem wam tak. Aha. <laughs>
<laughs> Ogarniesz to spokojnie. Damy radę. Czemu się jeszcze mecz załadował?
No.
To jest dobre pytanie.
Ktoś gra na konsoli. <laughs> O nie, jestem po tej stronie, jak ja nie lubię być po tej stronie. A czemu w ogóle?
Ej, też tak miałam kiedyś, że właśnie na jednej stronie mi się źle grało, ale już mi przeszło to.
Dobra, ej, czy ja powinienem kupić sobie pierścionek, czy nie?
Tak.
Kurde, dobra. A i kupiłem też potka na yellow. Petrunes. A, to Klaudia wzięła sobie złe runy. Ja gram, słuchajcie, Ahri. Dostałem ją za darmo w sumie, sam sobie ją wybrałem, bo teraz się postaci dostaje za darmo, już nie trzeba kupować. Też jest super.
Właśnie mieliśmy skrzynki, znaczy kapsuły otworzyć, zapomniałam.
O, później pootwieramy kapsuły, bo generalnie dla mnie, no mówię, wszystko to jest nowe, za moich czasów nie było żadnych skrzynek. Wow. Generalnie, a.
No, spokojnie.
Zobaczymy. Weź pokaż tą swoją.
W sumie tutaj masz chyba dużo postaci, których nie znasz, nie? W tym meczu.
Wszystkie? <laughs> Nie.
No jak wszystkie?
No nie znam tej twojej na pewno na wózku inwalidzkim.
<chuckles>
A później poczekaj. Tego znam, tą znam. Od nas znam wszystkich. Znam tego, nie znam Viego, nie znam Yumi, nie znam Kalisty. Okej. <laughs> Czyli połowy przeciwnej drużyny.
A ja gram muzyczkę, możesz sobie najechać na mnie.
<laughs> A w ogóle też co mi się podoba? Oż kurde. Że w końcu mam FPS-y, bo ostatni raz jak oglądaliście Lola u mnie, to miałem 20. <laughs> Teraz jest 220.
To prawda, tak było. Ja ostatnio oglądałam, mówię, Boże, <chuckles> ty mogłeś tak grać.
I ten głos, to wszystko. No mogłem właśnie. To nie robię blue tej miderce. Ciekawe, jak to w ogóle będzie ze mną na midzie. Staram się nie...
Anivia.
O Boże, jak ja nie lubię tego ptaszka w sumie. Dobrze.
No na ścianę stawia, pamiętaj.
Wiem. I takie jajka sra.
Nie, no to jajko to jest jej pasywa. Że jak ją zabijesz, to jest w jajku, wtedy musisz jajko szybko bić.
Aha. Nie ma tej. A Vivi. O jest! Nie, to jest jakiś... Kto to jest?
Malphite?
Z Malphite'em będę walczył?
Co jest?
<laughs> Zaskoczyli mnie! O Jezu, ja w ogóle...
Co jest? A Kalista jest na topie?
O Jezu!
Coś tutaj jakieś kłótnie zaszły.
Nie, to może on robi tego.
U nas nikogo nie ma, nie?
Jungle.
<laughs> Bądź.
Co?
Tak, bo gramy niestety blinda, bo Przemek nie może jeszcze grać draftów, więc tak się dzieją tam takie rzeczy czasem.
Ja jeszcze nie wiem, o czym ona do mnie mówi.
<chuckles>
Ale jeszcze się dowiem kiedyś. Przyzwyczaję się do tego nowego Lola. Mam nadzieję. Zbieram punkty, słuchajcie, bo szkoda mi w sumie tego mojego starego konta. Tam miałem spoko postacie. W sensie dużo tych, którymi gram.
No trudno.
No trochę trudno, a z drugiej strony...
Nadrobisz sobie na nowo.
Mówię, tu jest tyle spoko, że dostaję je za darmo.
Wiem o Aniwie.
Ty masz Aniwię? A Vivię?
Dziwnie się zrobili.
Czy tam jakąś inną? Ja temu Malphite'owi w ogóle kuku nie robię.
Bardzo, bardzo dziwnie się ułożyli. Chyba jakaś kłótnia była.
<laughs> Kłótnia? Ja mam nadzieję, że skończy się to dla nas dobrze, bo generalnie kto tu już u nas zginął, halo?
Mhm. Nasus, który zrobił w ogóle tam jakąś głupią rzecz, ale nawet dobrze, że nie pokazywałeś może.
Aha. <laughs> Dopiero zarejestrowałem, że w ogóle ktoś od nas zginął, więc jest dobrze. Się stresuję generalnie tą grą.
Jezu, ja powiem ci, że strasznie czuję, że gram na takich levelach, wiesz?
Że słabych?
No. <laughs> To, co się tu dzieje, to jest jakiś hit.
Ej, to dobrze, powinniśmy koksić w takim razie.
Zresztą Anivia w ogóle nie unika skilli, które ja w nie wrzucam.
Ej, bo oni ciągle tu chodzą, do mnie mnie tu biją. W ogóle konik do mnie przytruchtał, konik przytruchtał. A bo konik u nas chyba junglerem. Konik, dawaj, dawaj, dawaj go. Czemu go nie dałeś?
Naprawdę czuć, że to <laughs> są nowi gracze.
Ej, ten pan z takim długim mieczem, to kto to jest?
Viego.
Wiego. Pan ma długiego miecza. <laughs> Może powinienem wrócić?
Pan z długim mieczem. Gdybym miała swoje runy, to bym miała ciastka. Tak nie mam ciastek.
Co to znaczy?
Jest troszeczkę ból. Ciastka się do 3 dostaje z jednymi runami, wiesz?
Ej, bo konika mi zabił.
Jakiego konika?
A, konik no zaczyna... Nieważne. Taka postać konik.
Postać konik?
Tak, lajkonik.
Aha, Hecarim! <laughs> Dobra.
A. <laughs>
Ja mówię, o co chodzi? I czemu mamy 0 killi? Co jest?
Czemu tam jeszcze ja Vivi nie zabiłaś?
Nie mam many.
A no ja też właśnie mam Nomana. Mam tyle na życia. Ja powinienem iść swoim buildem, a nie kurde jakiś pierścionek kupię, którego nie korzystam. A z drugiej strony...
No spokojnie, zaraz zginie, wracam po manę.
Nie mów hop, żeś tam zaraz pierwsza nie fikła.
<laughs> Nawet jeśli. Jezu, ten Nasus ma trzeci level, jak to jest możliwe?
No bo on ma piątą rangę, znaczy piąty poziom.
<laughs>
Niestety, niestety.
Jak to jest możliwe?
Jak to się mogło stać? Kurczę, bo ja mam trochę dużo punktów. Tak 860 jeszcze uzbieram i wrócę sobie do bazy.
Pieniążków, tak?
Tak. Co ja powiedziałem? Złota?
Punktu. <laughs>
A. <laughs> Oj.
Tam mogą być i punkty.
Ważne, żeby było odpowiednio wydane. O, co to jest?
Dokładnie.
Ktoś postawił jakąś tą. Jakieś serduszko.
Smok to jest?
O. O, już mam szósty poziom, najsik.
A ile Malfajcik już zabrałeś minionków? 16! Dobra, wrócę sobie. Ja pierdzielę, u was co się dzieje? O, dlaczego u was jest trzech, a u mnie nikogo? Co to ma być?
No bo my robimy smoka, halo.
Jak to we dwójkę?
W trójkę.
A. No nieważne, nie było tematu. Aha, tyle mi zostało. Ja powinienem sobie to kupić, tylko nie stać mnie już teraz. W końcu! Nasz jungler się spisał.
W końcu. Udało się.
A, tak ledwo, ledwo, no ale generalnie... A to ty jesteś. <laughs> Tak mówię ledwo, ledwo, a to ty.
Bo on się na mnie rzucił.
Co za zły smok.
A i tak wracam.
No i elegancko, kurczę.
Wracam, wracam, bo się trochę cykam.
Dawaj, dawaj. Nie trafiłem w minionka. Ja pierdzielę, punkty mi odlatują. Szkoda, że tu nie ma na przykład asyst za te minionki.
No nie, nie, <laughs> to by było za dobrze.
Nie ma Malphite'a u mnie jak coś.
To spinguj ładnie, tak.
Co to znaczy? A czym to się pisze?
Ja mam pod G, wiesz? Pod G jak w różne strony dasz, to są różne pingi.
Dobra, jeszcze nie wiem. <laughs> Chyba nie mam pod G. <laughs>
<laughs> Okej, <laughs> dobra.
To ja będę tak robił.
Nieważne.
O, wrócił do mnie. To wracam z tym SS. <laughs> Kurde, ten Malphite, ja się go boję, bo on będzie na pewno tankiem.
Albo może być pod AP, a Malphite pod AP jest bardzo groźny.
Jak on idzie? Jest Malphite. Który to Malphite? To jest Malphite. On ma tylko tarczę? 26 minionków. Aha, nie trafiłem w serce.
No na razie na spokojnie.
Jak to będzie znowu taki <laughs> meczyk jak ten mój przed chwilą poprzedni, <laughs> to ja się po prostu pochlastam tutaj. O nine! O, uciekłem. To nie napisałeś mi, że jest SS, ty barbarzyńco. Ej! A przeciwnik pokonany. Dobrze, bo chciałem powiedzieć, co się stało z tą.
Nie, dobra, żyjemy, my żyjemy.
Póki my żyjemy.
Więc spokojnie.
Ej, zabiję Malphite'a. Nie zabiję, bo zabrakło mi skilli. <laughs> Ale go troszkę...
Idź pomóż Hecarinowi na rzece.
A, no w sumie też mogę patrzeć, co się dzieje tutaj.
O, on poradził sobie.
Pomogłem mu! Przestraszyłem go na pewno.
Bardzo dobrze. Wbiję szósty, to pójdę pomóc temu Nasusowi, bo
Kurde, powiem wam, że... Biedny Nasus.
nie widzę tego na tym topie.
No, ten top taki ledwy. Kurde, już mi się punkty skończyły. Ej, patrz, wyszliśmy na prowadzenie w pointach.
No. Dajemy czatu. Wiadomo.
Jakiego Malphite ma ulta?
On ma takie, że wbija w ciebie i ci podrzuca.
A, dobra, czyli słabe. Ale wrócę do domu. Jak tam u was? Kurde, u was zaraz wieża pójdzie.
Ale raczej wątpię, że się zbuduje pod AP. Podejrzewam, że to nie te levele.
Nie, to może jakiś dzieciak jest. Znaczy w sensie, że słaby ten.
<laughs>
Kurde, jak ja mam mało pieniędzy. Buty mam jakieś? Kurde, butów jeszcze nawet nie mam.
Anivia poszła w ogóle na mida.
A może zrobili teraz takiego tego. Wymianę. Jak w domu?
Nasus zaraz ginie.
A... No to wy nawet jej nie nakarmiliście. Dziecko nawet 14 minionków ledwo zabiło.
To ty pingujesz czy Nasus?
Nie, not me. Kurde, bo mi tej mida jadą.
No widzę właśnie. Idę do ciebie.
Chodź, pokaż się. Jaką jesteś dobrą koleżanką.
Idę, idę.
To dżungla w ogóle.
Idę, idę.
Uważaj, bo tutaj jest ten ptaszek przyleciał.
Czemu wardów nie ma?
Bo ja nie korzystam. <laughs>
<laughs> Bardzo niedobrze.
A to ty jesteś? O kurde, dzień dobry.
No.
Uważaj tam na siebie.
Chciałam ci przyjść pomóc, ale oni stąd poszli.
Kurde, wieża mnie dotknęła. O dobra, ulta zaraz będę miał.
Niedobrze.
Nie no, dobrze jest, wszystko patrz, ja sobie jadę jeszcze z tym.
Dobra, no to jak ty masz tutaj ten, to ja wracam
Ej.
na dół.
Dobrze. Nie ma u mnie tego.
O, patrz, on cię już cofa, no to git. Karim też tam pozamiatał na górze.
Dobrze jest. Kurde, nie no, na razie wygląda to ładnie, obiecująco. Ptaszek widzę, że... Kąsasz go.
Tak, tak troszeczkę. Nutkami go tam pozahaczam.
Nutkami, kurde, to nic dziwnego. Zrób coś dobrego dla muzyki, przestań śpiewać.
<laughs>
<laughs> W tym przypadku ma to sens. Ej, dlaczego Malphite w ogóle ma takie dziwne coś złote koło swojego niku?
A nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc.
A Vivia na przykład ma takiego ptaszka. W sensie takie... Nie wiem w sumie co to jest.
Ona ma takie skrzydła.
No.
To znaczy, że ma tam pasywkę załadowaną.
Wow!
Przeżyj. Biegnę do góry.
Patrz, jak ładnie to zrobiłem.
I po co ja tam biegnę?
Kurde. <laughs>
Biegnę na dół.
Ja sobie tu poradzę. Dobra.
Tu Kalista przyszła, która ma 3-1.
No Malfajcik, powiem ci, że prawie ci to wyszło, tylko niestety miałem ulta włączonego.
No i bardzo ładnie.
Kurde, powiem ci, że na razie jestem zadowolony z mojej gry. Wygląda to całkiem dobrze. Życie wolno mi się ładuje jak top. Top już nawet się obudził trochę. Ten Nexus u nas też powinien być takim dobrym, fajnym tankiem, jak się zrobi.
Jaki Nexus?
Nesus. Nasus.
Nasus!
<laughs> Przepraszam, ja mam swoje nazwy, tak wiesz, patrzę.
<laughs> Nexus to jest to, co bijemy na końcu.
Coś tam wiesz, coś tam widzę, coś tam coś. Niekoniecznie wszystkie zwoje trybią. A gdzie jest w ogóle wieża numer 2?
Patrz, jak tu się czają na mnie. Ja pierdzielę, wszyscy przyszli. Jaka wieża numer 2?
Patrz, tu jest 1, tu jest 2, tu jest 4.
To znaczy, że plejty są zbite, bo teraz są plejty na wieżach.
A, lol.
Powiedz mi, czego pragniesz.
To znaczy, że tyle zbiliśmy i wieża ma tyle jakby życia, nie?
Nic co? Teraz do mnie nie podskoczysz. Okej, dobra, teraz takie informacyjne jest bardziej. I co, bąbelku, nie podejdziesz teraz? Ja mam 30 sekund do ulta, poczekaj. Poczekaj, poczekaj. Ile was tam jest?
Tutaj taka zgraja.
Nie mam ulta.
Nie, no dobrze jest. A ten ult to niepotrzebny.
O, zabiłem.
Ale...
<laughs> Komu?
No i bardzo ładnie.
Kurde, on chciał pieniążki z tego, ja mu ukradłem parę ptaszków.
Myślę, że się nie obrazi.
Mam nadzieję. Jak coś napiszę mu first time.
<laughs> First time.
Ej, co tu takie czerwone?
To Yuumi siedzi na niej. To jest tak jakby...
What the fuck? Wow!
Bo ona tak jakby siedzi na przeciwniku, nie?
Jaki bajer! Yummy, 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 yummy. Co się dzieje teraz?
Ojej, jak ona bije. Zrobiliśmy smoka, znaczy nasz jungler zrobił.
Okej. A teraz co było?
Co było? Kiedy?
Dźwięki słyszę.
Ja nie wiem. <laughs> Ja nie wiem, co mam ci mówić, bo nie wiem, co ty słyszysz. <laughs> Jakie dźwięki.
Nie, ja umrę. Ja mam serię?
No bo zabiłeś dwóch i nie zginąłeś.
Wow. Wow. <laughs> Nie no, jak na dzień dobry, to generalnie powiem ci, że jestem zadowolony.
Bardzo dobrze jest.
Halo, proszę mi przyjść pomóc.
Ja mogę iść do ciebie.
Jak mi wieżę zjedzą. A ja tak o nią walczyłem.
Mogą zjeść.
Chyba zjedzą.
Możemy nie zdążyć.
A ten Hecarim, co ty robisz tutaj, bąbelek? To jest moje oczko w głowie. Dobra, niezniszczona. Lecę do was.
Cudem.
Kurde.
<laughs>
No. Ale to myślę, że ja i jego zjem, więc to jesteśmy w takiej samej sytuacji tak naprawdę. Jak tu top?
To ci powarduję może, co?
Dobra, dzięki.
Bo tu nic nie widać. Nic nie widać.
Co? Postanowiła się poddać?
O, okej. <laughs> To szybko poszło.
No to słuchajcie, to by było tyle w tym dzisiejszym odcinku. Krótki, bo krótki, ale słuchaliście, poznaliście moje tutaj <laughs> umiejętności, które gdzieś tam będę wykorzystywał w przyszłości.
Umiejętności. Ja się nie zdążyłam nagrać, no.
Ja też nie.
<laughs>
O nie, w ogóle Steama widać, bo nagrywam ekran. No nieważne, słuchajcie. Grała z mną Klaudia.
Tak, ja byłam. Dzień dobry, do widzenia.
Także trzymajcie się, do zobaczenia w następnych meczach i pa pa!
<laughs> Cześć!